Niedzielne śniadanko po treningu. Cebula! Kolejny przysmak to papryka. I lecimy dalej. Pół pomidora na patelnię, pół do posiłku. Tak nie podgrzane. Żeby jeszcze był taki posmak świeżego pomidora. Jeszcze przed jajkami leci szynka, potem jajka i dodamy jeszcze białka jaj. Dwa moje ulubione makroskładniki, czyli jajka. Mają najbogatszy profil aminokwasowy. No i żeby dobić odpowiednią ilość białka, żeby nie było tłuszczy, same białko jaj. Od dłuższego czasu używam już płynnego, ale z racji tego, że no żółtka odkładałem, a potem serce mnie bolało, że muszę wyrzucać, a już ciotki nie chciały brać na ciasta. Mama też, więc mówię, czas iść w tą stronę. Trochę wymieszamy, niech się ładnie zetnie. No, a tak jeszcze parę słów ode mnie. O, coś mi się mm, ubrudziło. Mm, nie wiem. A, odżywka białkowa. Piłem jeszcze po treningu. Mm, fajnie, że nikt mi nie powiedział. Mm, wszedłem tak przed recepcję. E, co chciałem powiedzieć? To, że spaliłem tysiąc kalorii ponad na treningu, nie znaczy, że teraz muszę zjeść ponad tysiąc kalorii. E, staram się, żeby ten posiłek był mega pełnowartościowy, czyli składał się z bogatych źródeł białka i fajnej jakości tłuszczy. Węglowodanów nie będę rzucał w pierwszym posiłku, bo czasami słyszę tak, a spaliłeś tysiąc kalorii, to teraz sobie zjedz pizzę czy coś tam. No tak, tylko że pizza, burger czy jakieś takie gówniane jedzenie, no jest mało wartościowe. My po treningu chcemy dać dobre paliwo dla mięśni, więc no fajnie było dać produkty o wysokiej jakości e, makroskładników, a nie o byle jakiej, bo tutaj w tym przypadku e, pomimo tego, że jest deficyt na diecie, e, jakość makroskładników też ma znaczenie, no bo dwadzieścia gram z tłuszczy z pizzy nie będzie takimi samymi jakościowymi gramami jak na przykład dwadzieścia gram tłuszczy z jajek na przykład, czy z awokado, czy z orzechów, tak? Więc e, musicie też zawsze na to patrzeć, e, bo no, ten trening e, już no, traci na swojej wartości, a głównie chodzi nam o regenerację po treningu, tak? Jak dacie dobre paliwo dla mięśni, to, to regeneracja będzie dużo lepsza i szybciej e, dojdziecie do pełnej jakby sprawności potreningowej, no i wyciągniecie jakby więcej z tego treningu, tak pokrótce, nie? Więc biorę się za kończenie, wyciągam rzeczy mokre z torby i miłego dnia.